W tym filmie zarobimy nasz staw dodatkowymi karpiami. Zima już za rogiem, śnieg sypie na drogi, ludzie przemierzają się już do świąt. A co kupuje się na święta? Oczywiście karpia. Tymczasem my zamiast kupować je do zjedzenia, uratujemy je i zwrócimy im wolność. Zapraszam do materiału.
Także Alanuś wypuszcza. Fajnie się tego, nie?
Tu mają mnie?
Także idziemy tutaj na dwa auta, widzowie, po ryby. Zobaczymy, jakie tam mają okazy. Nastawiamy się na jakieś duże. Pozdrawiam. Już jesteśmy tutaj, widzowie, nie mogę za bardzo nagrywać, ale no dobra. No, także widzowie, wracamy już z tego tutaj kupywania z ryb. Nie mieli za dużego wyboru. Za kilogram karpia 3 dychy na przykład.
Także widzowie, niezbyt opłacalne, mamy ładniejsze ryby w stawie. Co jak kupiliśmy? Zobaczycie to za chwilę, nie? Lecimy, nie, Alanek?
No, także. I ten sandacz tutaj, nie?
Mamy też sandacza, dobra, lecimy, nie?
Pięknie.
Ale trzeba nie chwytać.
Dobra.
Także co widzowie, mamy tutaj nasze rybki. Tak wyglądają.
No.
Uuu. Ładne sztuki.
Gdzie jest karp?
Mamy, tam jest. Mati, co powiesz?
Fajne.
Ładneśmy kupili, nie?
No.
Który najładniejszy?
Piękne sztuki.
Ten.
No zobaczcie, tutaj jest najładniejszy karpik.
Taki piękny złoty karp. Tak naprawdę złoty jest.
Zobaczcie, jak poszło.
Piękna sztuka. Zajebista, widzowie, nie?
Pokaż go.
Coś pięknego. Do materiału.
Dobra, bo się...
Zajebisty są, nie?
No, pokaż. Ładne są.
No. Fajnie się tego, nie?
Tu mają mnie?
Mhm.
To i prawdopodobnie to są...
Ładne, ładne. Zdrowe.
Ej, prawdopodobnie to są wszystkie są samce, mi się tak zdaje.
I no tak wyglądają na samce, nie?
Tak mi się wyglądają, nie?
No.
One...
A my dużo sami w życiu ja stawię, to chyba lepiej, nie? Czy nie?
To będzie samica.
No, ta będzie tak.
No może sami.
To jest taka inna.
No. O, dobra jest. Także wypuszczanie tutaj z pełnołuskowego karpia.
Ja może wypuszczę, co?
Fajnie, bo ma coś na główce, ciekawe czego złapiemy, tego pamiętał, nie?
Nie.
W sumie największy chyba to jest ten, nie?
Patrzcie, widzowie.
Dobra, Alanek idź.
Największy leci do wody.
Nagrywasz?
Pięknie.
No, Alanek idzie po Kuba. Kuba.
Albo więcej. Zależy, po ile byś brał po kilo.
Czuję to. A widziałem, jak blisko tu płynął?
Pięknie.
A ty wytykałeś ryby, nie?
Że tutaj wypuszczanie. Ja bym jednego wypuścił. Albo dobra, damy młodzieży. Dobra, niech wypuszczają.
Ty, stary byku, nie musisz.
Dajmy im radość, co?
Ty, stary byku, już tyle wypuścisz.
Także Alanuś wypuszcza.
Pięknie.
Już ty się
Poszedł pięknie do wody. To jest ostatni kła?
No.
Szybko poszło.
Chodź, chodź.
Jest tam w środku? Nie.
No jest tam, uważaj.
Jest karp w środku.
Jest.
Pani step?
Jest. Jest.
To teraz Mati wypuszcza.
To teraz ty wypuść.
Nie no, chodź ze mną.
Tak weź go tak do ręki, pokaż się z nim.
Nie.
Ja tego drugiego.
No, pokaż się z nim. Damian, pokaż się z nim.
No Mati, proszę.
Weź go podnieś, nie?
Myślałem, że Mati.
Podnieście go. No dobra, puszczacie go.
Teraz na suwaka to
Że poszedł do wody, popłynął. To było na tyle.
To było na tyle w tym odcinku, nie?
Za mało ryb.
Pokażę wam jeszcze tego sandacza za chwilę, nie?
Także taki byk, sandacz, taki piękny, wielki, zęby ma zajebiste.
Kupiliśmy go dzisiaj.
Piękna ryba.
I dzisiaj go zjemy.
Dzisiaj będzie jedzony, pozdro. <laughs> Mięsiarze, pozdro dla mięsiarzy.